No jest trochę ostrawy, tak czuć pikantny, ale...
Mhm.
Pikantne.
Oj, mocno. <clears throat> Ten odcinek powstał dzięki wsparciu naszych patronów na platformie Patronite.
Siemanko widzowie!
Cześć.
W dzisiejszym odcinku przeczytamy złotą myśl.
Siema, co tam? Oczywiście. Miej serce i patrzaj w serce.
No to patrzamy, tylko że tym razem patrzamy na ogórki.
Tak. Nie w sercu.
I mamy <laughs> mamy cztery ogórki firmy... Jaka to firma jest?
Van, Van Holten.
Tak jak powiedział właśnie kolega.
Tak jak powiedział kolega. <laughs> I są w czterech wersjach smakowych. Big Papa jest chyba standardowym ogórkiem, po prostu jest Big Papa, standardowy, stary, wiesz, taki...
Zaraz, zaraz spróbujemy się prze przekonamy, tak. Stary ogór.
Dobry, tak.
<laughs>
Kwaśna siostra,
Hot mama.
czyli ostra mama. I do tego mamy kuzyna w zalewie czosnkowej.
To jest kuzyn?
Tak, także ja bym zaczął od Big Papy.
To czego zaczynamy? Dawaj Big Papę.
Big Papa.
Dawaj Big Papo.
Big Papa.
<laughs>
Napiszcie, czy próbowaliście, jedliście, tam komentarz.
Wyciągaj tu tego ogóra.
<laughs>
<laughs> Będziemy ciąć.
Będziemy ciąć. Ale ciekawe, czy jest więcej z tej marki, ale chyba nie. Wydaje mi się, że tylko cztery były.
Mi się... My tam w sklepie pytaliśmy też babeczki, mówiła, że nie ma więcej, ale wydaje mi się, że coś jest więcej, że na TikToku widziałem jakieś te...
Jest chyba więcej, tak, tak.
Tak?
Na TikToku czy na Instagramie?
Mmm, takim ogórasem prawdziwym, jak u babci byś słony.
O, no. Kiszony, kiszone, no.
No. No. Czy to będzie Big Papa? O kurde!
Uhuhu, ale masz ogóra!
To jest Big Papa! <laughs> Ale kawał ogóra.
<laughs> Tniemy ogóra.
I one są w ogóle robione w U S A.
W U S A, tak. Kolejny odcinek z U S A. Jak?
Uuu, ale słony.
Słony?
No.
Zwykły kiszony. Ogórek.
Tylko że chyba bardziej kwaśne mi się wydaje niż to nasze.
Mhm. Mhm.
Bardziej kwas taki czuć.
I taki delikatnie pikantny jest.
Mhm.
Nie wyczuwacie?
Mhm.
Moim zdaniem tak pikanterii troszkę jest.
Mhm.
Może finish. Pikantny finish.
Nie, ja nie czuję pikantnego.
Chyba że już nam się przeżarło.
Nie, ale dobry ogór, bo skrzypi między zębami.
Mhm, dobry jest.
Chrupie. Nie jest taki flakowaty, <laughs> jest konkretnym ogórem.
Ale zwykły.
<laughs>
Jak dla mnie to jest zwykły kiszony, jak pójdziecie sobie na bazar i kupicie.
Tak, taki z beczki wyciągnięty przez pana ogór.
Mhm, mhm.
<laughs> Lub panią. Dobra, ja bym teraz do tej czosnkowej zalewy przeszedł, do kuzyna.
Czyli ten kuzyn Joe to był, tak?
Tak.
Garlic Joe.
Garlic Joe. Ciekawy jestem.
Czyli tak delikatnie lecimy.
Właśnie, czy będzie takim... Jestem ciekawy, czy będzie takim czosnkiem chamskim, sztucznym yy, waliło, czy po prostu rzucili do zalewy dużo czosnku i będzie taki prawdziwy czosneczek.
Zaraz się przekonamy.
No pachnie czosnkiem, takim naprawdę prawdziwym czosnkiem.
Ale też, też tak, tak, ale nie, nie, nie bardzo.
Naprawdę prawdziwym czosnkiem.
Nie, nie jest jakiś bardzo intensywny.
O nie! A kogo tu mamy?
<laughs> Ale, ale żre, ależ on żre.
O! Aha, ale są żre.
Dobra, teraz kuzyn.
Siemanko, kuzynku. Ale potężne są te ogóry, skąd oni je wzięli?
Fajne, dobry.
Mhm.
Ale nie czuć jakoś bardzo tego.
Ale czosnek czuć.
Czuć, czuć, no.
No czuć, naprawdę, jakby sporo czosnku takiego prawdziwego było.
Ale a jest tam napisane? Czy oni dodali normalny czosnek, czy jakiś tam po prostu
Ekstrakt z czosnku, czyli ekstrakt.
Ekstra.
elektryk.
Jakieś barwniki.
No.
No dobra, teraz bierzemy kwaśną siostrę. Zobaczymy, czy będzie bardzo kwaśne, czy tutaj jest po prostu ocet dowalony do granic możliwości. Czy kwasek cytrynowy, czy co? No czuć takim kwaskiem, ale takim octem bardziej czuć.
A takim przyjemnym, słodyczowym mi się wydaje.
Słodyczowy ocet?
Nie, słodyczowy, kwasno, kwaśność. Jak masz cukierki. Przepraszam, kwaśne. Masz po tej mniejszej stronie.
Uuu, ale jak się tak wąchniesz, to jest taki, no, chamski zapach kwaśności.
No dziwny taki, no.
Mhm. Jak McDonald's mi pachnie, to wiesz? Jak coś z McDonalda.
Kwaśny, ale taki dziwny smak.
O, ocet. Ocet.
Mhm.
No.
Mhm.
Ach, chamski ocet.
To już tamten, to już tamten zwykły był dobry.
Mm, chamski ocet, nie polecam.
Ale to tak w tym, jak ta woda ci zejdzie, już przeżujesz i ta woda ci schodzi do gardła.
No. I ten posmak jeszcze masz taki.
Ale pierwszy gryz jak wziąłem, to mi się kojarzy z tymi piklami z McDonalda. Nie wiem czy...
Nie kojarzę. No dobra. To lecimy z mamuśką ostrą. W ogóle śmieszne są te obrazki. Nieźle. Dobry marketing ktoś zrobił, naprawdę.
Ej, ale poczekaj, przepraszam. Na TikToku widziałem często tak, jak, jakie to wyzwanie, te ogóry, ale to tak łatwo się przez to przechodzi bardzo.
Czy to jest wyzwanie?
Tak, no.
To oni nic nie wiedzą o wyzwaniach. Zapraszamy do naszych filmów z wyzwaniami. Pachnie Big Papą.
<laughs> Ale potężne te ogóry.
No, duże są.
Ja myślę, że tu jest marketing mocno poleciał, bo to zobacz, masz grafiki, a to są zwykłe ogóry tak naprawdę, z jakimś aromatem.
Tak. Aha.
No jest trochę ostrawy, tak czuć pikantny, ale
Mhm.
Pikantne.
Oj, mocno. <clears throat> Poszło w gardło.
nie mów, że mocno.
Jest po prostu pikantne. Rozchodzi się ten ostry smak po języku. Wpływa trochę do gardła, bo to jest ta woda. A tak to spoko. Ale pikantne jest.
Mm, mm.
Dobry by był ten ogórek akurat. Moim zdaniem by był dobry do jakiegoś takiego bardziej mdłego dania, żeby rekompensowało to. Spoko. Nie no, spoko.
Ostre w chuj.
Jak dla mnie spoko. Fajnie spróbować, ale myślę, że żyjemy w Polsce i jak pojedziemy na Podlasie, czy, czy gdzieś do jakiejś babci, czy coś, to mogą być dużo lepsze te ogórki i
No, czy do babci swojej, która kisi.
Tak.
babcia może wymyślić jeszcze lepsze smaki.
Tak. Znaczy, fajny eksperyment dla nas nie polecamy. Chyba.
No nie, tak żeby spróbować spoko, a żeby kupować to przepłacać, to nie wiem, zwłaszcza, że taki jeden ogórek trzynaście złotych kosztuje, także
Nie.
To idźcie, idźcie sobie na bazar, kupcie kilogramy...
No nie, no po prostu jak lubicie to
Jakie to są?
Kiszony.
kiszone.
Kilogram kiszonych, jakieś przyprawy do tego dosypcie, będziecie mieć to samo.
Aha. Dokładnie. O, może, może nagramy taki eksperyment właśnie z ogórkami, że sami robimy marynatę jakąś smakową i sobie testujemy.
Kisimy zestaw do kiszenia.
Dokładnie.
Mhm.
Dobra, ale to nie obiecujemy, zobaczymy po prostu jak wyjdzie w praniu. Nie obiecujemy, zobaczymy.
Tak jest.
Jak tak, no to będzie film na pewno z tego. Także...
I to na dzisiaj tyle.
Tak.
Kró- krótki odcinek, nie polecamy.
Szału nie ma z tymi ogórkami, no.
Żegnamy się teraz, dziękujemy bardzo.
Dokładnie.
Na razie.
Dziękujemy i dziękujemy naszym patronom. Tutaj są. Dziękuję wam.
Tam bardziej z prawej, tam, tam, tam też, tam i troszkę na dole też jest.
Tam? Tam, tam, no, no, o, tu.
Mhm, mhm. To, to jest tam.
<laughs> Tak, tak.
Ale was dużo, dziękujemy bardzo, z całego serca.
Dziękujemy bardzo.
Pa!
Pa, pa!
Pa.